Mieszkańcy ulicy Paderewskiego w Limanowej
Niebezpieczne osuwiska.
Sprawy osuwiskowe, sprawy geologiczne są sprawami trudnymi do rozwiązania.
Rusza remont drogi powiatowej z Mszany Dolnej do Niedźwiedzia.
To jest zadanie powiatu, a nie zadanie miasta.
Każda złotówka była wsparciem od samorządów.
Trzeba było do tego dołożyć więcej niż było wstępnie proponowane.
Kultywować jej tradycję.
Wiceminister na ślubowaniu.
Dajemy również możliwości startu na uczelnie wojskowe.
Planuję jeszcze ukończyć Akademię Wojsk Lądowych we Wrocławiu.
Monika Antosz-Grodzicka, witam w informacjach. Limanowski samorząd liczy na pomoc rządu. Mowa o trzech osuwiskach na ulicach Paderewskiego, Bystrej i Walecznych. Mieszkańcy zastanawiają się, kiedy rozpocznie się ich stabilizacja. Problem jest złożony, tłumaczy burmistrz miasta Władysław Bieda.
Sprawy osuwiskowe, sprawy geologiczne są sprawami trudnymi do rozwiązania.
Mieszkańcy ulicy Paderewskiego w Limanowej od maja 2021 roku muszą korzystać z objazdów, aby dotrzeć do swoich domów. Z kolei w maju tego roku osunęła się ulica Bystra i podobnie jak w przypadku ulicy Paderewskiego zmieniono organizację ruchu dla bezpieczeństwa, aby nikt nie próbował z drogi korzystać. A to już ulica Walecznych. Wydaje się, że to najmniej aktywne z osuwisk, bo samochody drogą przejeżdżają, mimo że widać kilkucentymetrowe szczeliny w asfalcie.
Jako miasto nie jesteśmy w stanie.
O wszystkich tych trzech miejscach mówił na ostatniej sesji Władysław Bieda. Burmistrz Limanowej tłumaczył radnym, że robi co może, aby odbudować zniszczone drogi.
Trwa to długo. Wszyscy ci, którym to spowodowało utrudnienia w życiu, no nie ma się co dziwić, że tutaj są zniecierpliwieni i tak dalej. No ale niestety tak to wygląda.
A procedura związana z otrzymaniem środków na stabilizację osuwisk jest dość skomplikowana i żmudna, a składa się ona z trzech etapów. Najpierw samorząd musi wykonać dokumentację geologiczno-inżynierską. Wniosek ten jest przesyłany do wojewody, który przyznaje środki lub nie na drugi etap, czyli dokumentację projektowo-budowlaną.
I wtedy znowu zbiera się komisja przy wojewodzie, która to ocenia. I jeżeli komisja uzna, że faktycznie da się to stabilizować, to osuwisko, to wtedy dopiero podejmują decyzję i udzielane są środki na wykonanie już dokumentacji technicznej, jak to osuwisko ustabilizować. Czy tam mają być jakieś podparcie, ma być U dołu tego osuwiska, czy mają być wykonane mikropale, czy jakąś inną technologią ma to być zrobione. I projektanci ten projekt robią. Jak ten projekt zostanie zrobiony, to znowu się spotyka komisja, która się składa z geologów, tam zasiadają geolodzy naprawdę o wysokich tytułach naukowych, którzy oceniają tą dokumentację. I dopiero gdy ocenią, że jest to prawdopodobne, że wykonanie tych prac budowlanych doprowadzi do trwałej stabilizacji, że pieniądze nie będą wyrzucone, jak to się mówi, na darmo, to wtedy zatwierdzają to do realizacji i wtedy można się starać o środki na już realizację, na wykonanie tych robót budowlanych.
W przypadku osuwiska przy ulicy Paderewskiego wykonana jest dokumentacja projektowo-budowlana. Ma ona zakończyć się do końca listopada tego roku. Osuwisko przy ulicy Walecznych pierwszy etap limanowski samorząd ma już za sobą. Z kolei osuwisko przy ulicy Bystrej jest w trakcie wykonywania dokumentacji geologiczno-inżynierskiej. Prace te mają zakończyć się 10 grudnia.
W tych zasadach dotyczących osuwisk jest zapisane tak, że gdyby samorząd na własną rękę chciał podejmować jakieś tymczasowe działania zaradcze, to wtedy w ogóle tracimy już możliwość ubiegania się o jakiekolwiek środki na to osuwisko. Bo tak jak mówię, to wymaga gruntownego badania przez geologów i poważnego takiego podejścia. Dlatego, tak jak mówię, nie z naszej niechęci, nie z tego, że my nie rozumiemy tych trudności, jakie mieszkańcy mają, ale musimy po prostu tak postąpić.
Limanowski magistrat powinien bardziej zabezpieczyć osuwisko przy ulicy Bystrej. Zdarza się, że przez uszkodzoną drogę przejeżdżają kłady. Może trzeba byłoby pomyśleć o takim zabezpieczeniu, jakie jest wykorzystane przy ulicy Paderewskiego.
Droga powiatowa z Mszany Dolnej do Niedźwiedzia zostanie wyremontowana. Nie do końca było wiadomo, czy inwestycja ta zostanie zrealizowana. Sprawie przyjrzał się Józef Budacz.
Droga powiatowa z Mszany Dolnej przez Podobin do Huciska zostanie wyremontowana. Inwestycję wykona firma Duda z Łostówki. We wtorek została podpisana umowa z wykonawcą, a teren przekazano do rozpoczęcia prac budowlanych.
Jest to bardzo droga obciążona, bardzo niebezpieczna, gminy turystyczne i trzeba dbać o bezpieczeństwo i dobry wizerunek tej drogi. Także jak najbardziej i cieszę się, że właśnie finalizujemy, oddajemy plac budowy.
Koszt inwestycji to niewiele ponad 4 800 000 złotych. Środki pochodzą z budżetu państwa i powiatu limanowskiego.
Jest to zadanie bieżące, to nie jest inwestycja, tylko jest wydatek bieżący. Dlatego dzisiaj, kiedy samorządy borykają się z tym problemem, to każda złotówka była wsparciem od samorządów, żebyśmy mogli spełnić oczekiwania mieszkańców.
Ale do końca nie było wiadomo, czy przedsięwzięcie zostanie zrealizowane, a to ze względu na finansowy udział samorządów Niedźwiedzia i miasta Mszana Dolna.
Jeżeli powiat by na przykład zrezygnował z wymiany oświetlenia tam, Nie robiłby chodnika, no to już oszczędzamy.
Trudno jednak oszczędzać na bezpieczeństwie. Wtedy ta inwestycja nie miałaby żadnego sensu. Ostatecznie mszański samorząd wyłożył niewiele ponad 313 tysięcy złotych.
To naprawdę jest przeliczone i to nie jest tak, że my nie chcemy tutaj, nie, ja nie chcę albo coś. Ja bardzo chcę, ale to jest zadanie powiatu, a nie zadanie miasta. I to, że my dodajemy do tego 313 748 zł, to i tak jest sporo. Czy powiat dodaje do ulicy Leśnej jakiekolwiek pieniądze?
Koniec końców udało się przygotować finansowy montaż, który pozwoli przeprowadzić tą potrzebną dla wszystkich inwestycję.
W projekcie budżetu w zeszłym roku ujęliśmy to zadanie, zgłosiliśmy do pana wojewody o dofinansowanie. Niestety to zadanie znalazło się na liście rezerwowej, ale dzięki dobrej współpracy udało się nam otrzymać ostatnie dofinansowanie, jednak nie w takiej wysokości, o jakiejśmy wnioskowali. I stąd pojawił się ten problem, jak wykonać to zadanie, mając mniejsze dofinansowanie od pana wojewody. Przy udziale współpracy z samorządem gminy Niedźwiedź i miasta Mszana Dolna oraz za zgodą zarządu i Komisji Infrastruktury udało się montaż finansowy tak wykonać, żeby to zadanie spełniało oczekiwania i normy dla mieszkańców gminy Niedźwiedź, miasta i wszystkich turystów.
Musiał pan mocno przekonywać radnych do tego, aby z budżetu gminy przeznaczyć środki na współfinansowanie tego przedsięwzięcia?
Znaczy powiem tak, no w wersji pierwotnej ponad 300 tysięcy to nie było jakichś tam ze strony radnych obiekcji problemów, natomiast no tu już zadeklarowałem tę kwotę do 500 tysięcy. No powiem, myślę, że każdy rozsądnie myślący nie powinien mieć jakichś obiekcji co do tej zasadności tego zadania. No warunki sprawiły, że trzeba było do tego dołożyć więcej niż było wstępnie proponowane, więc taka sytuacja na rynku w tej chwili jest, więc najważniejsze, że zadanie, umowa podpisana i zadanie będzie realizowane.
Na odcinku 4,5 km zostanie częściowo wymieniona nawierzchnia asfaltowa, będą utwardzone pobocza, a także ma być przebudowany chodnik. Na całej długości remontowanej drogi planowana jest także wymiana opraw oświetleniowych na LEDowe.
Po lewej stronie, zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców, jest planowane wykonanie utwardzenia pobocza, bitumicznie wykonanie tego pobocza na szerokości 1,5 metra, łącząc się z chodnikiem, istniejącym chodnikiem miejscowości Podobin. Równolegle po drugiej stronie jest też przewidziane wzmocnienie tego pobocza do szkoły w Podobinie, poprawa warunków bezpieczeństwa, jeśli chodzi o modernizację przejść dla pieszych i w dalszej części już na pograniczu Miejscowości Podobin, Niedźwiedź na odcinku około 300 metrów. Jest też kwestia wymiany nowej nawierzchni wraz z utwardzeniem tego pobocza.
Prace ruszą jeszcze w tym roku. Inwestycja jest realizowana w trzyletnim planie. Jednak jak nas zapewniono, remont nie będzie aż tak uciążliwy dla mieszkańców i kierowców, bo będzie on realizowany etapami.
Myślę, że wykonawca na tyle jest zorganizowany, że na razie będzie w tym roku, a zostało nam prawie półtorej miesiąca, wykonanie poboczy i utwardzenia poboczy, także ruch pełnowahadłowy, ale możliwość dojazdu będzie. Kolejne zadanie to już będzie od, jak tylko pogoda pozwoli, luty, marzec.
Droga powiatowa, która będzie modernizowana, to jedyny szlak komunikacyjny w kierunku gorczańskiej gminy.
W tym roku w Zespole Szkół imienia Komisji Edukacji Narodowej w Tymbarku został uruchomiony oddział przygotowania wojskowego. Patronatem objęło go Ministerstwo Obrony Narodowej. W poniedziałek w tymbarskiej placówce odbyło się ślubowanie klas mundurowych. W uroczystości wziął udział wiceminister Wojciech Skurkiewicz.
Kultywować jej tradycję. Uczniowie klas policyjnej i wojskowej w Tymbarku złożyli uroczyste ślubowanie. Słowa przysięgi wypowiedziało 120 uczniów. Mama przeżywała to, robiła zdjęcia?
Robiła zdjęcia, przeżywa trochę i była dumna.
No właśnie, a ty jesteś dumny z tego, że wybrałeś tą szkołę?
Bardzo.
Kto ci dzisiaj tutaj towarzyszył podczas ślubowania? Był ktoś?
Moi rodzice.
Wzruszeni byli również rodzice, którzy czuli satysfakcję i dumę, że ich pociechy wybrały właśnie naukę w tymbarskiej placówce.
Są bardzo ze mnie dumni i cieszą się, że mi się powodzi i cieszą się z mojego szczęścia.
Jak rodzice reagują na wybór, że ich córka chce służyć w mundurze?
Wydaje mi się, że są zadowoleni, są dumni i wspierają mnie bardzo.
Ale to dopiero początek ich przygody z mundurem.
Bardzo mi się to spodobało i chciałam być kryminologiem, a zwłaszcza kryminologiem policyjnym i to mnie tutaj przyciągnęło.
Od małego się interesuję takimi różnymi sprawami kryminalnymi i kryminologią generalnie.
Planuję jeszcze ukończyć Akademię Wojsk Lądowych we Wrocławiu na kierunku dowodzenia wojskami aeromobilnymi.
Podczas uroczystości, które w poniedziałek odbyły się w szkole imienia Komisji Edukacji Narodowej w Tymbarku, był obecny wiceminister Obrony Narodowej.
To święto
Wojciech Skurkiewicz gratulował uczniom, a także życzył im powodzenia w dalszej edukacji.
dla wszystkich tych, którzy zdają maturę i później chcieliby zostać oficerami Wojska Polskiego, dajemy również możliwości startu na uczelnie wojskowe, a absolwenci szkół wojskowych mają dodatkowy handicap, dodatkowe punkty w procesie rekrutacyjnym. To jest też coś, co na pewno jest bardzo dobrze postrzegane przez młodych ludzi i cieszy fakt, że młodzi ludzie garną się do tego, aby w tej formie też służyć ojczyźnie.
Nie zabrakło wyróżnień dla najzdolniejszych uczniów. Stypendia wręczył starosta limanowski Mieczysław Uryga.
To jest dla mnie takie bardzo budujące, że właśnie młodzież myśli o tym, że trzeba włączać się w obronność kraju, no i decyduje się właśnie na to, żeby pracować później w służbach bądź właśnie w takich, czy w jednostkach, czy w policji, bo te wszystkie formacje dbają o raz bezpieczeństwo, ale zapewniają bezpieczeństwo mieszkańcom i to jest bardzo ważne.
Wydarzenie było również okazją do zaprezentowania przez młodzież krótkiego pokazu antyterrorystycznego, a także sportowego.
Na szkolnej uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości.
Część artystyczna była poświęcona 104. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
No patrz, daję sobie
Dominik Dudek wygrał program The Voice of Poland. 13. edycja muzycznego show dała wszystkim oglądającym sporo emocji.
Za moment poukładam w głowie myśli, które chowam w sobie od lat.
Wygrałem The Voice of Poland. Coś, o czym jeszcze 2 miesiące temu nawet nie mógłbym pomyśleć, a tu proszę, doszedłem do finału.
Serdecznie gratulujemy i życzymy powodzenia w kontynuowaniu dalszej kariery muzycznej. W piątek na ulicy Piłsudskiego w Limanowej samochód osobowy potrącił 18-latkę. Do zdarzenia doszło o godzinie 6:50. Kierujący pojazdem marki Volkswagen potrącił na oznakowanym przejściu dla pieszych kobietę. Kierujący był trzeźwy, a piesza została zabrana do szpitala w Limanowej. To nie pierwsze takie zdarzenie w tym właśnie miejscu. Na naszym telewizyjnym fanpage'u po publikacji tego artykułu rozgorzała dyskusja. Internauci zwracają uwagę na prędkość, z jaką poruszają się w tym miejscu kierujący, a także zachowanie niektórych przechodniów na drodze. Kamienicki Oddział Związku Podhalan świętował 15 lat działalności. W minioną sobotę odbyły się uroczystości jubileuszowe. W parafialnym kościele miała miejsce msza święta, podczas której ślubowanie złożyli nowi członkowie.
Dlaczego zdecydowały się panie wstąpić do Związku Podhalan?
Ja wstąpiłam do Związku Podhalan razem z moimi czterema przyjaciółmi. Zawsze kochaliśmy stroje góralskie, kulturę góralską.
Związkiem Podhalan zaraziła mnie pani Agata Zięba, prezes związku. Opowiadała właśnie o kulturze, o gorsetach, skąd się to wszystko wzięło. No i postanowiłam, że może warto byłoby jako młoda osoba kontynuować.
Po niej podsumowano działalność związku, a także gratulowano jubileuszu. Były również życzenia.
Chciałbym życzyć, żeby nie zabrakło tego entuzjazmu, tego zapobiegliwości, szukania dodatkowych środków i tylu przedsięwzięć, wydarzeń kulturalnych, pracy z młodzieżą.
Na ile mi Pan Bóg da zdrowia i siły i opatrzności Bożej, będę spełniać marzenia Związku Podhalan Oddział Kamienica.
Burmistrz Anna Pękała unieważniła postępowanie przetargowe o udzielenie zamówienia publicznego na budowę przedszkola i żłobka przy ulicy Józefa Marka w Mszanie Dolnej. Samorząd planował na ten cel przeznaczyć 10 290 000 złotych brutto. Otrzymał on również dofinansowanie z Polskiego Ładu w wysokości 8 900 000 złotych. Jednak najtańsza oferta wyniosła 15 660 000 złotych. Startująca w sportach motorowych Marcelina Czepiel gościła w naszej redakcji. Zawodniczka ze Szczyrzyca podsumowała miniony rok.
Ten sezon był wyjątkowy dla mnie, zgarnęłam aż dwa tytuły. Myślę, że nie był on aż taki, jak przewidywali, że będzie wszystko po myśli. Wiadomo, motosport jest nieprzewidywalny. Na początku sezonu, nawet przed pierwszymi startami, niestety musiałam się pożegnać z jedną ze swoich BMW.
A cała rozmowa jest oczywiście dostępna na naszej stronie internetowej.
Dostałam mocne uderzenie z przodu, przez co po prostu auto.
Po raz 15 w kościele pod wezwaniem imienia Miłosierdzia Bożego w Mszanie Dolnej zorganizowane zostały zagórzańskie spotkania chórów Laudate Dominum. Przed publicznością zaprezentowały się chóry z Niedźwiedzia, Tymbarku Limanowej oraz dwa mszańskie chóry. Pozostajemy w tematyce chóralnej. Chór Bel Canto działający przy Gminnym Ośrodku Kultury w Dobrej obchodził dziesięciolecie działalności. W niedzielę 20 listopada w Sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej w Dobrej odbył się koncert jubileuszowy.
Czego więc życzycie sobie na te lata?
Życzymy sobie na pewno spokoju, kreatywności, powiększenia grona chórzystów, no i radości. Myślę radości z tego, co robimy, przyjaźni, żebyśmy się zawsze trzymali razem i żebyśmy nie ogłuchli. <laughs>
Wraz z chórem wystąpiła orkiestra kameralna oraz parafialny zespół muzyczny z Dobrej. W niedzielę 20 listopada w folwarku Stara Winiarnia w Mszanie Dolnej przy ulicy Ogrodowej miała miejsce kolejna edycja targów ślubnych.
Pary młode jednak zaczynają patrzeć na te koszty i uważnie przyglądają się również cenom. Także no nastał taki czas, że rzeczywiście będzie trzeba gdzieś trochę pewnie te pieniążki oszczędzać, bo wszystko jest niestety bardzo drogie.
Może się okazać, że ta cena minimalnie ulegnie zmianie, ponieważ obawiam się, że po nowym roku po prostu ceny ogólnie pójdą do góry.
Można było zapoznać się z najnowszymi trendami,
W obecnych czasach DJ jest bardzo dobrą alternatywą jako tako, jeżeli chodzi o prowadzenie wesela, ze względu przede wszystkim też na cenę.
skorzystać z porad profesjonalnych menadżerów ślubnych, a także skosztować przygotowanych na tę okazję potraw weselnych. Spadł pierwszy śnieg w niektórych miejscach naszego powiatu, biały puch przykrył pola i łąki. Zrobiło się biało. Górne partie szczytu Beskidu Wyspowego są ośnieżone. W dolinach tego śniegu jak na razie jest jak na lekarstwo. Od poniedziałku będzie nam towarzyszyła pogoda w kratkę. Będzie trochę słońca, od czasu do czasu sypnie śniegiem. Temperatura będzie oscylowała w okolicach 0 stopni. W środę 16 listopada w Limanowskim Domu Kultury odbyło się uroczyste otwarcie wystawy przygotowanej przez Fundację Dorastaj z nami. Dla Ciebie zginął żołnierz, strażak, policjant, a dla mnie tata. Wystawa poświęcona jest pamięci żołnierzy i funkcjonariuszy służb publicznych, poległych i zmarłych, a także ciężko rannych i poszkodowanych podczas wykonywania obowiązków służbowych w kraju i pełnienia służby w misjach poza jego granicami. Otwarciu wystawy towarzyszyły prelekcje oraz pokaz sprzętu służb mundurowych. My odpoczywamy i zasiadamy przed telewizorami, aby oglądać piłkarskie mistrzostwa świata. Chciałem pana zapytać, bo pytamy różne osoby o to, no kto tym faworytem i jaka będzie pana zdaniem postawa naszej reprezentacji?
No ja powiem, że chodzi o naszą reprezentację. Wiadomo, że każdy ma oczekiwania, aby wyjść z grupy, tak? Turniej rządzi się swoimi prawami. To decyduje dyspozycja dnia, decyduje dyspozycja przygotowania przedmeczowego. Ja mam nadzieję, że trener Michniewicz tak dobrał skład personalny reprezentacji, że ci zawodnicy potrafią jeden za drugiego wskoczyć w ogień i będą się na boisku wspierać.
Na boisku, jak i poza boiskiem, bo jednak atmosfera w reprezentacji powinna być bardzo dobra, prawie że rodzinna. Mam nadzieję, że ten czas, który teraz spędzają razem, będzie ku temu służył, a jednocześnie odpowiedniemu przygotowaniu do meczy, które nas czekają, bo te mecze z Meksykiem, z Argentyną nie będą łatwe i wierzę w to, że wyjdziemy z grupy, bo taki chyba jest cel tej reprezentacji, żeby wyjść z grupy i zagrać w kolejnej fazie turnieju.
Panie Pawle, w takim razie kto mistrzem świata?
Trudne pytanie, trudne pytanie. Jest dużo, dużo dobrze grających drużyn. Ciężko wyrokować. Nie mam swojego faworyta. Wiadomo, że Argentyna, Brazylia to są drużyny, które gdzieś tam fajnie grają w piłkę, a ja kibicuję taką drużyną, które właśnie preferują granie w piłkę, a nie tylko murowanie bramki i granie na kontrę.
22 listopada reprezentacja Polski w piłce nożnej rozegra swój pierwszy mecz na Mistrzostwach Świata w Katarze. W środę rozegrała ona mecz towarzyski na stadionie Legii Warszawa z reprezentacją Chile. Biało-czerwonych dopingowali kibice z naszego regionu. Prezentujemy zdjęcia z tego wydarzenia, które zostały opublikowane na Facebooku. Naszej reprezentacji życzymy powodzenia i przede wszystkim awansu z grupy. Oby nie skończyło się tylko na meczu otwarcia, meczu o wszystko i meczu o honor. Trzymamy kciuki, a ja zapraszam na kolejne wydanie informacji już za tydzień. Do zobaczenia!